Moja dzisiejsza prezentacja dotyczyć będzie predyspozycji do wykonywania pracy wysoko zrutynizowanej. I 49%. 49% w czasie codziennej pracy, tyle we współczesnej gospodarce wykonywanych jest czynności, które możemy nazwać wysoko zrutynizowanymi. I Polska nie odbiega od reszty świata w tym obszarze i jeżeli przełożylibyśmy to na konkretne stanowiska pracy, to wychodzi nam liczba 7 300 000 miejsc pracy w naszym kraju. I jedną sprawą jest to, że praca ta ma potencjał do tego, aby zostać w przyszłości w pełni zautomatyzowaną. Jeszcze w dalszej przyszłości może będzie wykonywana przez roboty. Czasami już tak jest, gdzie różnego rodzaju powtarzalna praca jest wykonywana przez tak zwane boty. Ale póki co wykonują ją ludzie, jeszcze długo będą wykonywać. I prototypem takiej pracy wysoko zrutynizowanej jest praca w fabryce przy produkcji. Tak jak była wykonywana mniej więcej 100 lat temu, około 100 lat temu, za czasów Taylora i naukowego zarządzania, tak jest wykonywana i teraz. I różnicą jest to, że dzisiaj człowiek używa do tego zaawansowanych maszyn. I to jest prototyp, ale praca wysoko zrutynizowana to również praca w urzędzie, bo taki urzędnik ciągle wykonuje te same czynności, ale taka praca wysoko zrutynizowana to również wiele stanowisk w nowoczesnych technologiach. Ale idąc jeszcze dalej, pracą wysoko zrutynizowaną może być również praca mechaników w pit stopie, wyścigów Formuły 1, gdzie w zasadzie z ekstremalnym poziomem rutyny w ciągu kilkunastu sekund mechanicy muszą zatankować bolid, wymienić opony i wykonać podstawowe naprawy. I zazwyczaj rutyna kojarzy nam się z monotonią, no to jeden aspekt, no ale zazwyczaj ludzie z powodu nudy nie chorują. Ale inną sprawą jest to, że niektórzy po prostu do takiej pracy nadają się bardziej, a niektórzy mniej. I jedni odczuwają w takiej pracy ogromny stres, a inni nie. Jedni czują się bardziej przeciążeni psychicznie w takiej pracy, no a inni nie. I pytanie właśnie kto? Bo jeżeli ktoś odczuwa więcej emocji negatywnych, czy jest bardziej przeciążony, no to popełnia więcej błędów.
A to już kosztuje firmy dużo pieniędzy. Jak na przykład ostatnie kary dla dyskontów spożywczych za brak aktualnych etykiet na produktach. Praca jest prosta i powtarzalna? No tak. Czy w tych firmach istnieją procesy? No, istnieją. No to pytanie, dlaczego dyskonty dostają milionowe kary za ciągłe błędy w etykietach? No, pytanie, czy chodzi o błędy ludzkie spowodowane przeciążeniem, negatywnymi emocjami, które z kolei są spowodowane brakiem predyspozycji do takich osób, które wykonują taką pracę. To być może tak. I z perspektywy zarządzania problem jest o tyle istotny, bo jeżeli jest ignorowany, to prowadzić może do bardzo dużych strat finansowych organizacji. I dzisiaj pokażę kilka moich wybranych badań, ale tu jest pierwsze. Są to pierwsze wyniki z moich badań na próbie 732 pracowników korporacji prywatnych i instytucji publicznych. Analizy zostały wykonane za pomocą wielozmiennowej analizy regresji, ale co się okazało? To, że wraz ze wzrostem stopnia rutynizacji pracy, po pierwsze, pogarsza się bilans emocjonalny pracowników, czyli odczuwają rzadsze emocje pozytywne, rzadziej emocje pozytywne, częściej emocje negatywne, wzrasta poczucie osamotnienia i co ciekawe, nie zmniejsza się poczucie, nie zmniejsza się przeciążenie poznawcze. Co by mogło się wydawać, że jak wykonujemy pracę wysoko zrutynizowaną, no to zmniejsza się to przeciążenie poznawcze, bo wykonujemy powtarzalne czynności. Nie musimy za wiele tak naprawdę, przynajmniej w teorii, o tym myśleć. Zwiększa się chęć zmiany pracy i zamiast podwyżki, zmiany charakteru pracy wybrało 42% osób wykonujących pracę zrutynizowane i 28% wykonujących pracę niezrutynizowaną. No, ale jak to sprawdzić, czy ktoś do takiej pracy predyspozycję posiada, a kto ich prawdopodobnie nie posiada? I tutaj krótko pokażę podsumowanie moich kolejnych badań. Podstawą teoretyczną moich badań były dwa modele. Po pierwsze, wykorzystałem transakcyjny model temperamentu Eliasza, wieloletniego rektora SWPS. Model Eliasza zakłada transakcyjne zależności między temperamentem, osobowością i środowiskiem. Określenie transakcyjne oznacza, że wszystkie trzy elementy oddziałują na siebie i poprzez to podlegają zmianom. Zmienną dla temperamentu jest reaktywność emocjonalna, która Jest podstawowym wymiarem temperamentu i przejawia się w sile reakcji na bodźce emotogenne. Wysoko reaktywni pracownicy silniej reagują na słabsze bodźce, mają mniejsze zasoby psychoenergetyczne niż niskoreaktywni. Jest to cecha układu nerwowego. Praktycznie niemożliwe jest tą cechę zmienić. Wysokoreaktywni osiągają szczyt optymalnego poziomu pobudzenia bardzo szybko, ale kiedy stymulacja jest zbyt duża, to poziom wykonywania pracy szybko spada. Bo taki pracownik spala się. Natomiast niskoreaktywni pobudzają się znacznie, znacznie dłużej, stąd muszą mieć więcej stymulacji, aby osiągnąć optymalny poziom wykonywania pracy. No i są też w stanie dłużej to pobudzenie utrzymać. Nie spalają się tak szybko. Zmienną dla środowiska jest stopień rutynizacji wykonywanej pracy. Natomiast zmienną dla osobowości jest styl aktywności. I tu należy dodać kilka słów, bo mamy do czynienia z teorią przedziałowości profesor Grażyny Wieczorkowskiej-Wierzbińskiej, aktualnej kierowniczki Katedry Psychologii i Socjologii Zarządzania Uniwersytetu Warszawskiego. W dużym skrócie wyróżnia ona punktowe i przedziałowe style aktywności. Prototypowy punktowiec realizuje tylko jeden cel w danym momencie, a prototypowy przedziałowiec równolegle realizuje wiele celów. Wiąże się to z nieprzywiązywaniem uwagi do szczegółów, nieprecyzyjnym planowaniem, charakteryzuje go za to większa adaptacja do zmian. I zmiennymi wyjaśnianymi w badaniu były bilans emocjonalny, czyli częstotliwość przeżywania emocji pozytywnych i negatywnych, poczucie przeciążenia poznawczego, poczucie osamotnienia oraz chęć zmiany pracy. I trzy pierwsze następnie w celu uproszczenia wyników analiz przekształciłem w jedną zmienną koszty. I na podstawie modelu można zidentyfikować osoby, dla których praca wysoko zrutynizowana jest niewskazana. Okazało się, że wysoko reaktywni punktowi pracownicy ponoszą pracy wysoko zrutynizowanej najwyższe koszty, czyli mają najmniejsze predyspozycje do takiej pracy. Natomiast najmniejsze koszty w pracy wysoko zrutynizowanej, ale również w pracy nisko zrutynizowanej, co ciekawe, ponoszą niskoreaktywni przedziałowcy. W celu przetestowania tych hipotez były wykonane trzy trójczynnikowe analizy wariancji, osobno dla każdej z trzech zmiennych wyjaśnianych wchodzących w skład kosztów, czyli bilans, przeciążenie i poczucie osamotnienia. Stopień rutynizacji najsilniej wpływał na chęci zmiany w dwóch grupach pracowników: punktowych wysokoreaktywnych i przedziałowych niskoreaktywnych. W tych grupach zdecydowanie więcej osób chciało zmienić pracę, kiedy wykonywało pracę wysoko zrutynizowaną. W pierwszej grupie prawdopodobnie z powodu przeciążenia, w drugiej prawdopodobnie z powodu niedociążenia. I chciałbym jeszcze przedstawić pokrótce wyniki innego mojego badania. Głównym celem badania było znalezienie rozwiązania dla problemów metodologicznych związanych z pomiarem cech pracowników odnośnie samoopisów i porównywaniem danych, na które natknąłem się w czasie badania predyspozycji do pracy wysoko zrutynizowanej. Próba tego badania to 5880 pracowników korporacji. Procedura w badaniu wyglądała tak, że najpierw każdy pracownik dokonywał samooceny, a następnie był oceniany przez przynajmniej trzech współpracowników, którzy go dobrze znali. Ale co się okazało? Kiedy porównanie samoocen z tym, jak widzą nas współpracownicy, wykazało, że lubimy myśleć, że jesteśmy bardziej elastyczni i mniej skrupulatni, niż jesteśmy postrzegani przez innych. No i różnice są znaczne, co widać na wykresach. Interesujący jest stwierdzony w analizach efekt płci, pokazujący, że samooceny kobiet są bardziej zbliżone do ocen współpracowników niż samooceny mężczyzn. Należy więc pamiętać o różnicach, zwłaszcza kiedy bazujemy na scenariuszach związanych z samoopisami. No, jak widać, pokazują one wręcz odwrotne wyniki w porównaniu do tego, jak jesteśmy postrzegani przez innych. No, przynajmniej w obszarach związanych z cechami związanymi z obszarami odnoszącymi się do cech mających wpływ na predyspozycję do pracy wysoko zrutynizowanej. I bardzo dziękuję za wysłuchanie moich wyników badań. No, jest to dopiero początek, a badania będą na pewno kontynuowane w przyszłości. Jedną z rzeczy, która na pewno będzie sprawdzana w czasie kolejnych badań, będzie kontrolowalność otoczenia, bo być może czym innym jest wykonywanie rutyn, które ktoś nam narzucił, a czym innym jest wykonywanie rutyn, które wymyśliliśmy sami. No ale to już jest temat na kolejne badania.